Siemaneczko Dęblin, a dzisiaj sprawdzimy waszego Chińczyka. Kasia mnie dzisiaj zaprowadza na Chińczyka w Dęblinie i zaraz zobaczymy, jak smakuje Chinol. Dobra, widzimy się na miejscu. Nara. Powiedz jeszcze raz, że już idziemy.
Idziemy?
Ale nie tak, jeszcze raz. <laughs> Zapraszasz nas?
Czekamy na jedzonko.
Mamy jedzonko i jedziemy. Gdzie ty mnie wieziesz? Wywiezie mnie nad Wisłę.
Dali sztućce? Mam nadzieję, że to nie curry, bo mam uczulenie. Będziesz mnie reanimował.
No to powiedz, co ja mam robić, ty.
Utopić. Zupa smakuje jak pomidorowa. Naprawdę. Nie no, żartuję. Podchodzi bardziej pod krem. I jest taka lekko słodkawa. Ale dobrze doprawiona. Są kawałki warzyw. Jest cukinia, papryczka. Spróbujemy cukinii. Ciekawe, czy jest rozgotowana. Podmucham, bo jest gorące.
To jest zupa Yum Tom Yum.
Teraz umiem wypowiedzieć, wcześniej nie umiał.
Co to tak brzęczy? Ty jakby bąki ktoś puszczał.
Mój samochód. O, no dobre, dobre, pyszne. Zostawię mu kurczaka, bo on wiecznie głodny.
No zjedz sobie.
Żartuję. Nie, ogólnie mi smakuje zupka. Zawsze w tym Chińczyku jem kurczaka chrupiącego. Zawsze. To jest moje jedyne danie. O, dzisiaj próbuję zupy. Bo ja bardziej mięsna jestem, ale... Dobra, ja już się najadłam. Tylko tak, że zaraz nie wyleć tego. Jedz to, żeby nie nachlapać.
A więc tak, siemaneczko. O, jeszcze na burzę się załapaliśmy. Nie dość, że siedzimy w samochodzie. Mieliśmy tak naprawdę nagrać w środku, ale niestety po pierwsze było dużo ludzi, a po drugie pani powiedziała, że dopiero jak zobaczy nagranie, to będzie mogła stwierdzić, czy mogę to dodać, czy nie, więc stwierdziłem, że wezmę sobie na wynos. Zupka taka dosyć gęsta jest, powiem wam, w konsystencji. Co w niej wyczułam, to na pewno imbir. Pędy bambusa jest dosyć ostra. Nie wiem dlaczego. Widzę tutaj jeszcze brokuła, nie wiem czy...
Czy go zjem w całości?
Jest też papryczka, jest kurczak i cukinia. Dobra, spróbujemy tej zupki. Fajnie, bo jest bardzo gorąca.
Nie wiem, czy teraz nie będzie słychać deszczu, ale miejscówkę mamy naprawdę bardzo ładną. Stoimy sobie na brzegu Wisły, tuż pod mostem. Najlepsze jest to, że Kasia zawsze zamawia jedno danie kurczaka chrupiącego z frytkami. A dzisiaj, a co tam, niech będą krewetki. Kurczaczek bardzo dobry. Jest to pierś z kurczaka. Zupka naprawdę bardzo smaczna. Może nie estetycznie wygląda to, <clears throat> jak ja to jem w takim zawiniątku, bo brokułka ci zostawić?
Nie, dziękuję.
Nie lubisz warzywek? Może jednak.
Nie, no wiesz, wczoraj się dopiero gotowało. Wczoraj się gotowało.
Zobacz, dotknij mi język, szybko.
Nie chcę.
Patrz. Wrzątek mam normalnie na języku.
Ale przecież widzisz, no, ty wiesz o tym, że to wczoraj się gotowało, dzisiaj jest
Poparzyłem się, kurwa.
Chlapiesz wszystko.
Gdzie ci chlapnąłem? Czym?
A co tam jest?
To jak otwierałem drzwi.
A, myślałam, że buzią. Buzi się teleportujesz. Jak kura do wrzątków wsadzą.
Jaka marcheweczka dobra. No zupka pyszna. Proszę, dojedz.
Co to jest?
Bambus. Jak ci smakuje bambus?
Dobra. Chrupiący to najważniejsze, że nie rozgotowany. Jestem bardzo głodna, to jest mój pierwszy posiłek.
No mój też. Może troszkę wpuścimy powietrza.
No tak.
O, jak tu gorąco się zrobiło. Zobaczcie w ogóle, gdzie my jemy. 3, 4, odwracamy się. Tu jest makaron ryżowy z krewetkami.
Mój makaron.
I powiem wam, no dobra, to opakowanie mi się bardzo podoba, bo jest papierowe, tak jak matlesy. I fajnie, bo przynajmniej nie roztopi się, tak jak nieraz kebaba dostawałem w takim opakowaniu. Fajnie zapakowany. Tu jest kapustka, a tu jest makaron posypany jeszcze prażoną cebulką na wierzchu.
Nie wyjedz mi tej całej prażonej cebulki.
Dobrze.
Bo to jest cały mój larytas.
Co jest twój?
Cały mój larytas to cebulka.
Larytas czy rarytas?
Dobrze. Usuń to. Usuń to!
Larytas.
Nie krzyczeć.
Cicho. Próbujemy tego larytasa.
To jest makaron sojowy?
Tak.
A na pewno to jest twoje?
Tak, moje. Moja krewetka. Ty masz swoje.
Ręka mi się zmęczyła.
Ostatni koniec.
A ja tu nic nie zjadłem.
To jest moje jedzenie. Jedyne dzisiaj. No nie! To jest... No, krewetka, no!
Gdzie to krewetka?
Ty masz swoje!
A, to się przyczepiła do mnie.
Jezu, zjem moje krewetki. Tam jest tylko 4 na krzyż.
Teraz to będziesz miała na bogato. <laughs> Teraz będziesz miała z 10 porcji, bo powiedzieliśmy, że nagrywamy. Nie mogę się wczuć w smak. Jem bez krewetek, bo mi nie pozwala.
Zjadłeś jedną, wystarczy ci.
Świeża kapustka z marcheweczką. Podejrzewam, że jest posolona, pocukrzona i trochę oliwy dodane. Dobra.
Jest dwa widelce.
Jeszcze sobie mogę spróbować jedną krewetkę.
Nie, bo masz tu!
Ale jedną.
Masz swoje tu! Oddasz mi w swoje.
Dobrze. Spróbujemy krewetki. Słyszycie, co tu się dzieje? Chyba nie słyszycie, bo jestem przypięty. Ty, rarytasie.
Oddawaj już to!
Już jem. No czekaj, no chcę spróbować.
Już zjadłeś, wystarczająco.
O, Kasia.
No miś, no jestem głodna.
Ostatni widelec, no chciałem się wczuć w smak. Proszę. No właśnie, brakowało mi czegoś do tego makaronu, a już wiem czego. Brakowało mi sosiku.
Spróbuję te krewetki, które mi zostały, tylko dwie.
Ja tylko dwie zjadłem.
Krewetki są najlepsze. Uwielbiam jeść w tym Chińczyku. Najlepszy Chińczyk to jest właśnie tam. Jadłam w kilku Chińczykach i tylko ten w Dęblinie jest najlepszy. Rewelka. Pierwszy raz jem ten makaron ryżowy z krewetkami, ale jest przepyszny. I ten sosik dodatkowy też jest dobry, bo sobie właśnie polałam i jem z sosikiem. Jest idealne połączenie. I te krewetki są dobre, bo są duże, nie są małe. W niektórych Chińczykach podają małe te krewetki. Smacznego. Możesz już to mnie nagrywać. Ja już skończyłam rozmowę.
A mój pad thai wygląda tak. Dostałem jeszcze pół cytrynki.
Tak.
Gdzie my jesteśmy?
W Dęblinie. Jaki ty masz makaron? Nie ryżowy?
Chyba ryżowy.
Nie, nie jest ryżowy. Ryżowy jest inny. O, moi mili, oddaję krewetkę. Ale jest gorąca, więc muszę...
Bardziej mi smakuje moje, ponieważ tutaj czuć takim dymem wędzonym. Tak jakby go z grilla to wszystko było. A ja takiego smaku nie lubię i wybieram właśnie moje danie. Makaron ryżowy z warzywami i z krewetkami.
Pietruszką.
Tak jakby to danie było wyjęte z wędzarni. Mnie to już nie smakuje. Daję mu paprykę.
Daje mi paprykę.
On wszystko zje, żeby aby nie wyrzucić, więc...
No powiem ci dobre. Nie wiem, czy w końcu nie wiem, które lepsze. Też trochę cytrynki.
Nie.
Ja mam dodatkowo kiełki. Zaczyna nam się robić pogoda, więc mogliśmy tak naprawdę wyjść na powietrze. Ale już jemy w samochodzie. Żeby mnie z butów nie wyrwało, <laughs> to ja w pasach siedzę. Bałem się, że taki będzie odlot tego jedzenia, że aż mnie będzie trzeba trzymać. Mam przynajmniej gdzie podpiąć mikroport. Nie smakuje ci ból bardziej pad thai?
Nie, bo jest wędzony.
Nie wiem, ile krewetek tu było, ale podejrzewam, że tyle samo każdy dostaje. Czyli 5. Nie? Ja dwie zjadłem.
Tak, pięć.
A ty zjadłeś ile?
Ja policzyłam z twoją, zjadłeś dwie.
Tu zjadłem dwie?
U mnie.
U ciebie zjadłem dwie, a tu zjadłem tylko jedną.
Ale ja zjadłam jedną ci.
No to miałem tylko dwie krewetki?
Serio?
No zobacz. Tu jest jedna, chyba że się rozpuściła. No niemożliwe. No.
Zjadłeś.
Raczej nie, ale dobra.
Śmiejesz się.
Jeżeli zjadłem, to zjadłem jedną.
Może dam ci jedną.
No dziękuję. Ale ogólnie bardzo smaczne.
Myślałam, że powiesz, ale ogólnie zjadłam więcej.
Szkoda, że nie wzięliśmy tego dania, co zawsze go jesz. Tylko żeś wymyśliła.
To smakuje. O, dzisiaj jem to teraz, całe kilka lat.
<laughs> Kilka lat.
Robię odpoczynek od, wiesz czego? Od kurczaka.
No smaczne te krewetki.
Jadłam wszędzie krewetki, gdzie występowały w restauracjach i najbardziej te krewetki mi smakują właśnie tu w Dęblinie. Wszystko jest pyszne, bo nawet te warzywa są takie jak trzeba.
Zrobimy krótkie podsumowanie. Muszę to przyznać, naprawdę jest pyszny ten Chińczyk. Ja nie wiem, czy to w ogóle można nazwać Chińczykiem. No przecież Chińczyk jakiś pracuje?
Gotuję chyba.
Pani Chińczykowa?
Nie wiem.
To dlaczego to jest Chińczyk? To jest Chińczyk u Polaka.
Został pudełko za 3 złote.
To są kiełki słonecznika. Pamiętajcie, jak jecie nad wodą, zawsze zostawiajcie Nad wodą wszystko to, co zjecie. Wszystkie pudełka, wszystkie butelki, bo później ludzie z PZW to sprzątają. Oczywiście żartuję. Zabierajcie po sobie wszystko.
Aj, to już.
Dobre. Twoje też dobre. Jesteśmy na wczasach nad Wisłą. W kraju, gdzie wszystko się zaczęło.
Muszę okulary założyć, bo mnie strasznie... Masz już mi twarz.
No masz.
Mi bardzo smakowało. Ja znam te smaki. Bo zazwyczaj jem kurczaka chrupiącego z frytkami albo z ryżem, ale teraz sobie wzięłam inny zestaw i mi bardzo też posmakował i będę jeść teraz właśnie ten makaron ryżowy z krewetkami. Pod warunkiem, że już mi nikt nie będzie wyjadał. Bardzo dobry był. 10 na 10.
No nie przesadzaj.
Przesad.
Tak szczerze mówiąc, mi też bardzo smakowało. Dobra, nie wiem, czy znacie to uczucie po Chińczyku, takiego zamulenia, takiego zatłuszczenia. Jak zjecie Chińczyka, to macie po prostu dosyć go na jakiś tam pewien okres czasu. Tutaj takiego czegoś nie było. Naprawdę jedzenie mi bardzo smakowało. Jestem mile zaskoczony. Zazwyczaj omijam Chińczyka, a tutaj nie wiem, czy to jest Chińczyk, Wietnamczyk, czy to po prostu Polak gotuje po chińsku. Ale naprawdę zapraszam, bo naprawdę było bardzo smacznie. Także na pewno to miejsce odwiedzę. Nie było przesolone. Jedno i drugie danie było niby to samo, bo też był makaron z krewetkami, a zupełnie inny smak był tego. Zupka też mi smakowała. Ogólnie bardzo dobre jedzonko.
Polecamy.
Także do usłyszenia, do zobaczenia do następnego razu. Trzymajcie się na razie. Piona z nad Wisły żegna was Mariusz Max Kolanko.
Co?
I Katarzyna Skrzyneczka. <laughs> A nasza miejscóweczka do jedzenia była taka. Teraz się wypogodziło, a my jedziemy do domu. Nara! Dzięki, że jesteście. Juanita, do Radomia poproszę.
Nie znam takiej drogi.